Cześć, dzień dobry. To, co za chwilę zobaczycie, to tutorial wagi tyłem, który jest fragmentem mojego nowego szkolenia online Forma na kółkach. Zdecydowałem się opublikować ten malutki fragmencik nowego szkolenia po to, żebyście mogli zobaczyć, jak fajnych rzeczy będziemy się uczyć wspólnie ze wszystkimi osobami, które wejdą na pokład nowego kursu. Oczywiście ten element sprawnościowy to jedynie wierzchołek góry lodowej i my takich, można powiedzieć, skomplikowanych elementów będziemy się uczyć dopiero w czwartym miesiącu trwania programu treningowego. To, co się będzie działo wcześniej, przez wcześniejsze tygodnie, to budowanie bazy, jeśli chodzi o stabilizację, jeśli chodzi o mobilność, jeśli chodzi o siłę, jeśli chodzi o kontrolę nad całym ciałem. I dopiero potem, gdy zbudujemy tą bazę, gdy będziemy mieli fundamenty, to będziemy się uczyć takich efektownych ćwiczeń. Jeśli wy, drodzy widzowie, już tą bazę macie zrobioną, jesteście w stanie się podciągać, wykonywać dipy, jesteście w stanie zrobić na przykład takie ćwiczenia jak skin the cat, no to oczywiście z tego tutoriala jak najbardziej skorzystacie, możecie brać tę progresję i stosować we własnym treningu i nauczyć się wagi tyłem. Jeśli zaś tej bazy jeszcze nie macie, a nie chce się wam wertować po internecie, szukać najlepszych metod, najlepszych progresji i całej stopniowania trudności, to po prostu możecie zaufać temu, co ja już opracowałem, co ja już nagrałem i możecie dołączyć do programu treningowego i razem będziemy budować te fundamenty, a potem uczyć się takich fajnych elementów. Oczywiście to szkolenie, jak wszystkie moje programy, dostępny jest na stronie człowieku rusz się kropka p l. Dobra, nie przedłużam już, zobaczcie, jak fajnie wszystko jest przedstawione w nowym programie.
On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up.
Waga tyłem, inaczej back lever, krok po kroku. Damian Bugański, zapraszam. Zacznijmy od tego, jak to ćwiczenie w ogóle wygląda w takiej finalnej wersji. Zaczynamy oczywiście na kółkach, jesteśmy w pozycji głową w dół, opuszczamy stopy do dołu, utrzymując ciało w pełnym napięciu. Zatrzymujemy się w momencie, gdy ciało jest równolegle do podłoża. Następnie możemy zejść do dołu i wracamy na ziemię. Zaangażowane są tutaj pośladki, mięśnie odcinka lędźwiowego, najszersze grzbietu, bicepsy, przedni akton mięśnia naramiennego, no i oczywiście brzuch.
To ćwiczenie wygląda bardzo efektownie, ale nie jest tak naprawdę bardzo trudne. Wystarczy zastosować odpowiednie progresje. Musisz pamiętać, że to, co było we wcześniejszym tutorialu, czyli Skin the Cat, musisz mieć już opanowane. No i oczywiście wszystkie wcześniejsze tygodnie pracy nad siłą, stabilizacją i mobilnością muszą być zaliczone. Teraz zrób sobie przerwę, zrób rozgrzewkę, która jest uwzględniona w programie i zaraz zaczynamy trenować. Na początku y, kilka ćwiczeń takich pomocniczych. Zaczynamy oczywiście od hollow body. Utrzymaj sobie to hollow body z ciałem mocno, mocno napiętym. Zwróć uwagę na to, żeby ściskać stopy, żeby napinać pośladki, żeby napinać brzuch. No i oczywiście wyprostuj ramiona i postaraj się utrzymać je bardzo mocno naprężone. Później właśnie taka pozycja będzie dominowała w wadze tyłem. Ciało musi być sztywne i napięte i co ważne, miednica powinna być lekko podwinięta pod siebie, czyli w zasadzie jesteśmy w takim bananku. Nie powinieneś dążyć do przeprostu w tył, wyginać się w lędźwiach. Drugie ćwiczenie już jest z kijkiem i tutaj ta pozycja jest dokładnie taka jak na kółkach i tutaj skupiamy się na tym, żeby ściskać mocno ramiona do tułowia, tak jakbyśmy trzymali sto złotych pod pachą i nie chcieli go wypuścić za wszelką cenę. Czyli ramiona mocno ściskają tułów. Trzecie ćwiczenie przygotowawcze. Jest to ćwiczenie, które nauczy, jak mają pracować pośladki i jak mocno mają się napinać nogi oraz odcinek lędźwiowy. Można je wykonać na ławce. No i oczywiście dążymy tutaj do tego, żebyś był w stanie wykonać bez problemu to ćwiczenie w kilku powtórzeniach, czując te mięśnie, które powinny działać, czyli odcinek lędźwiowy, pośladki. Oczywiście nogi nie mogą iść za wysoko, tylko do e, pozycji równoległej względem podłoża. Świetnie, w takim razie możemy zacząć naukę właściwego elementu. Zaczynamy tutaj od najprostszej wersji. Jeśli poczujesz, że masz pełną kontrolę nad tym, co się dzieje, to dopiero wtedy możemy przejść do kolejnego etapu. Więc zaczynamy od takiej pozycji w pełni skulonej, tak jak to było w Skin the Cat, na pewno to pamiętasz, bo było to we wcześniejszym tutorialu. I teraz w tej pozycji staramy się zejść do dołu, do pozycji równoległej, tak żeby ramiona i odcinek lędźwiowy, pośladki były w pozycji równoległej do podłoża. W tej pozycji zatrzymujemy, utrzymujemy, utrzymujemy tą pozycję przez trzy, może pięć sekund i wracamy do pozycji wyjściowej. Jeśli jesteś w stanie wykonać to ćwiczenie, przechodzimy do kolejnej wersji, gdzie odcinek lędźwiowy ulega już wyprostowi do neutralnych krzywizn, ale kolana są ciągle w miarę blisko klatki i znowu schodzimy sobie do pozycji równoległej, tylko zwróć uwagę na to, że tutaj ten odcinek lędźwiowy jest wyprostowany.
Jeśli jesteś w stanie przyjąć tą pozycję na trzy sekundy, to możemy przejść dalej do poziomu numer trzy. Tutaj kolana już są daleko od klatki piersiowej, ale nogi w kolanach są ugięte. Pośladek mocno napięty, stopy ściśnięte, brzuch oczywiście aktywny, głowa na przedłużeniu kręgosłupa. Ja tutaj czasami ją wypycham nadmiernie do przodu. Staraj się unikać i nie powtarzać po mnie. W tym przypadku, jeśli chodzi o tą głowę. Jeśli się uda, to próbujemy już w wersji prawie finalnej, czyli w wersji z nogami w rozkroku. I tutaj bardzo wolno schodzimy do pozycji równoległej, zatrzymujemy pozycję, następnie rozluźniamy ciało i dopiero wtedy wychodzimy do góry, a za chwilę dopiero będziemy próbować wracać siłowo. Jest to wersja już prawie finalna, bardzo ciężka, bo tutaj dźwignia jest już praktycznie najdłuższa, więc, ale te nogi w rozkroku tutaj potrafią troszeczkę ułatwić, więc ja tutaj, jeśli dojdziesz do tego etapu, ja bym tutaj na chwilę został, poćwiczył i dopiero wtedy przechodził do wersji finalnej. Przedostatnia wersja, czyli poziom sześć, to schodzimy z nogami w rozkroku. Gdy osiągniemy pozycję równoległą, to staramy się złączyć nogi i znowu do rozkroku. Jeśli w czasie złączenia stóp okazuje się, że ta pozycja ciągle jest możliwa do wytrzymania, to świetnie, oznacza to, że już zaraz będziesz gotów, aby wykonać to ćwiczenie w pełnej wersji. Poziom numer siedem to pełna wersja, czyli wychodzimy do pionu. Bardzo wolno, z pełną kontrolą, utrzymując pozycję hollow body całego ciała, opuszczamy stopy, utrzymując oczywiście wszędzie napięcie tam, gdzie trzeba oraz sto złotych spod pachy nie wypada. Zatrzymujemy pozycję, utrzymujemy pozycję równoległą i albo możemy wrócić siłowo, utrzymując proste ciało, albo możemy opuścić stopy, przejść do pozycji kucznej i dopiero wtedy wrócić. To, co jest tutaj najważniejsze, to bardzo wolne, oczywiście to stopniowanie trudności i doskonalenie drobnych elementów. Już niedługo, jak opanujesz ten element, będziemy sobie walczyć z muscle upem na kółkach. A ja bardzo dziękuję za obejrzenie tutorialu do samego końca i życzę udanego treningu z programem. Cześć!
No i jak tam? Podobało się? Oczywiście musicie pamiętać, że ten tutorial to jedynie wycinek większej całości i jedynie drobny element całego programu treningowego. Można powiedzieć, że wisienka na torcie. E, więc jeśli jesteście zainteresowani pracą na kółkach po to, żeby budować fajną, dobrze wyglądającą i sprawną sylwetkę, to człowieku rusz się kropka p l. Dzięki do, za obejrzenie i widzimy się już niebawem. Cześć!